Cześć siemaneczko moi drodzy, z tej strony Malberio i witam was już w dziesiątym odcinku na kanale Shakes and Fidget. Moi drodzy, jesteśmy na naszym berserku, więc łapeczka, subek, komentarz obowiązkowo. Pozdrawiam oczywiście z początku odcinka całą gildię, mam nadzieję, że oglądacie odcineczki, pozdrawiam was serdecznie. I mam nadzieję, że gildia będzie bardzo fajnie i długo się utrzymywać na tym serwerze, że będą aktywni i będziemy grać. Na razie jest zajebiście. Yy, co dalej, moi drodzy? Właśnie z twierdzy przed chwilą wydobyłem ten oto klejnocik pod siłę i będziemy zakładać na jakiś przedmiot, tylko nie wiem jeszcze na jaki. Może w pierwszej kolejności dzisiaj zaczniemy trochę inaczej. Zobaczymy sobie przedmioty w zbrojowni oraz w, w, w gabinecie magii. I tak sobie patrzę, tutaj w sumie to nic ciekawego nie ma. <clears throat> Tutaj jest lepsza broń. I może tą lepszą broń byśmy sobie założyli, widzowie, bo ona ma plus czternaście dymygy. Wiecie co, załóżmy ją sobie i wsadźmy tam klejnot. osiem tysięcy dwieście trzydzieści bijemy. A z klejnocikiem, a czekajcie, a to czego jeszcze dodaję? Zręczności, no właśnie, czyli aż tak, aż takiej tragedii nie będzie, ale czekajcie chwila. A, dobra, czyli ta już broń jest słabsza, <laughs> możemy ją sprzedać. Co ja zrobiłem? Chyba źle zrobiłem, bo tamta broń jednak była dobra. Albo już sam, nie wiem, się pogubiłem trochę. Ale dobra, mniejsza. Mamy tutaj tą broń, zakładamy sobie. Uuu, no i bijemy o wiele więcej, czyli się opłacało jednak to zrobić. Yy, dobra, potki dajemy sobie tutaj i w dzisiejszym odcinku, widzowie, bym sobie poszukał potki pod wytrzymałość tą dwadzieścia pięć procent, bo to jednak, słuchajcie, coś będzie nam dawać. To nie jest tak, że to będzie leciutko lepiej, to będzie troszeczkę, troszeczkę i troszeczkę bardziej lepiej, bym powiedział. Chciałem to kupić przez chwilę i zobaczyłem, że to dziesięć grzyba w ostatniej chwili. Chciałem tego zrobić, widzowie. A więc wyszłoby ciekawie. Dobra, tutaj nic ciekawego nie ma. Przechodzimy sobie do karczmy, pykniemy sobie karczmę. W ogóle ile ja mam klepsydr? dwieście sześćdziesiąt dwa, dwieście sześćdziesiąt dwie klepsydry. Y, jeszcze mamy ten kodzik do zużycia na adwent chyba. I zaraz będziemy mieli kolejny kodzik na pięćdziesiąty poziom do użycia. Mam nadzieję, że, te po-, że jeszcze te kodziki działają w ogóle. No i co? Lecimy sobie z karczmą, tak jak codziennie, widzowie, na naszej postaci. Po pracy trzeba zrobić karczmę. Staramy się wybierać najlepsze misje dla nas. I słuchajcie, mam czterdziesty czwarty poziom. Co wam mogę powiedzieć? czterdziesty czwarty poziom mamy. Czy dwa odcinki jeszcze nam zostały do wbicia pięćdziesiątego? Nie jestem tego do końca pewien, także wam nie powiem, ale myślę, że postaramy się to zrobić przynajmniej w tych dwóch odcinkach, co będą teraz nagrane po tym odcinku. Czyli tak. Czyli tak, widzowie, lecimy sobie z misjami. Ten dungeon w ogóle jeszcze nawet nie mam pojęcia, ile będzie trwał. O, walkę w gildii mieliśmy. Tutaj atak gildijny mamy. Yy, otwarty przez sześć dni, dwadzieścia trzy godziny, czterdzieści dwie minuty, czyli jeszcze teoretycznie powinniśmy zrobić tego streamka i sobie zagrać. O, tutaj coś wykonałem i dostaliśmy trzy tysiące expa, zajebiście. Dobra, lecimy sobie dalej z tą karczmą, bo trzeba ją całą przepykać. Siła jeden, szczęścia pięćdziesiąt, bardzo fajne buciki, tylko czy ja nie mam bucików z miejscem na klejnot? No właśnie. Mamy oto takie buciki, no ale te teoretycznie będą lepsze. Dobra.
Ryzyk fizyk, sprzedajemy i nakładamy tamte. Już nie ma odwrotu. Dobra, lecimy sobie dalej z karczmą. Dwie minuty to te misje dwuminutowe czasami są lepsze niż te pięciominutowe, tak jak właśnie pisałem tam z kolegą, którego serdecznie oczywiście pozdrawiam.
Możemy sobie pomóc.
On mi trochę podpowiada w tej gierce co i jak robić, żeby to w miarę wyglądało. Dostaliśmy dwa grzybki już z karczmy. Zajebiście. Pięciominutowa misja będzie opłacalna. Ale expa tutaj dostajemy, co jest grane? osiemnaście tysięcy expa. No w sumie to nie jest aż tak dużo jak na nasz poziom, teraz się zorientowałem dopiero. Lecimy z pierwszą awanturniczością, widzowie, uzupełnioną przez piwka. Za niedługo to w ogóle czuję, że w tym shakesie będzie można za piwka awanturniczość yy, odradzać.
Dobry wieczór.
Tak sobie myślę. Że za grzybki, co nie będzie można kupić sobie awanturniczość dodatkową. A jak tak dalej pójdzie, no ale w sumie czy to zły pomysł, czy nie? W sumie by było trochę to pay to win wtedy.
Mam dla ciebie ekscytujący.
W sumie teraz też jest pay to win, ale wtedy to już by była masakra w sumie.
Dobry wieczór.
A jak na ra-, o, no i mam lepszą broń, a ja teraz jeszcze wyrzuciłem, wrzuciłem ten klejnot tutaj akurat pod siłę. Siły czterdzieści dziewięć daje, to teraz byśmy mega dobrze bili. Jakbyśmy to założyli, tak mi się wydaje przynajmniej, zostawię sobie ją. Mm, <clears throat> to możemy sprzedać, bo mamy tutaj epicki przedmiocik, widzowie. Z ostatnich lochów nam wypadł. Nie wiem, czy to w sumie było w ostatnim odcinku?
Miło znów cię widzieć.
Może było, może nie. Nie wiem do końca. Mm, dobra. Uuu, jaka zbrojka się trafiła piękna. A tam mam podwytrzymałość. Kurde, bez miejsca na klejnot. No i teoretycznie, no to ona dodaje nam tylko siły plus trzydzieści cztery, czyli razem <clears throat> siedemdziesiąt siedem. Nie, czyli to nie jest opłacalne, widzowie, ta zbrojka. No niestety klejnocik robi swoje, no. Klejnocik bardzo dużo nam daje. Także nie będę je zmieniał. Dobra, lecimy sobie dalej z karczmą. O, a to siedem minut, jednak ta misja trwała, myślałem, że dwie i pół minuty i tyle expa. Będziemy dzisiaj mieli czterdziesty szósty poziom wbity i nie wiem, czy sobie damy radę w lożkach coś ubić. Myślę, że będziemy próbować i może jakimś fartem nam się może, widzowie, udać to zrobić. Pamiętajcie, żeby strzelić łapeczkę, subika, zostawić komentarz, przypominam tylko. O, wszystkie misje takie same prawie wyszły nam. Dobra, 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 lecimy sobie dalej. czterdziesty szósty poziom mamy wbity. O, z miejscem na klejnocik. Pokaż. Dobra, to jest lepsze, to sobie nakładamy. Mm, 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 mm. Lecimy sobie dalej.
Zaraz kończymy karczmę, idziemy bić lożki. I tam może być ciekawy. Zaraz zobaczymy sobie, kogo mamy tam do ubicia. Kolejną zbroję mam. Szkoda, że miejsca na klejnot nie ma, bo jakby miała, no to by było lepsze. Te niestety musimy sprzedać, to sobie jeszcze zostawimy. I ostatnia misja została wykonana. Zrobiliśmy całą awanturniczość. I teraz myślę, żeby sobie dodać w statystyki trochę, albo dobra, odświeżmy gabinet magii, poszukajmy <clears throat> tej naszej potki, którą chcemy zdobyć. O, tu jest lepszy przedmiocik, ale nie ma miejsca na klejnot. Ja takich nie będę szukał, musi mieć miejsce na klejnot. Tak jak widzowie to. Ej, dobra, fajne przedmioty lecą. Odświeżmy sobie jeszcze raz. I mamy potkę pod wytrzymałość, tą, którą chcieliśmy. I teraz naprawdę jesteśmy w stanie może sobie poradzić z tymi lożkami, które mamy. I będziemy próbować. Nie musiałem dużo odświeżać, także zajebiście. Jeszcze sobie raz tutaj odświeżymy, <clears throat> żeby zobaczyć, czy nic ciekawego nie poleci. Ale oczywiście z naszym szczęściem nic ciekawego nie poleciało. Yy, tak jak mówiłem, widzowie, twierdza. Tutaj buduję teraz kwatery robotników i zobaczymy, co tam dalej będzie się rozbudowywać. Dodajmy sobie w statystyki, jeszcze tutaj w siłę musimy chyba ładować, z tego co pamiętam. Dobra, tyle siły starczy na razie. No i na ręce sobie możemy kogoś dziabnąć. Myślę, że tutaj nikogo nie pokonam w sumie, bo ostatnio atakowałem i teraz takiego progresu aż nie zrobiliśmy dużego. No właśnie, tutaj jeszcze jeden hit i by się udało. <clears throat> Dobra, przejdźmy sobie do lożków i spróbujmy sobie kogoś w lożkach ubić. pięćdziesiąty ósmy poziom mamy. Tutaj naprawdę będzie w tych lochach tak ciężko teraz bić, że to jest masakra. Spróbujmy sobie pięćdziesiąty szósty poziom pokonać w lożkach. Ale teraz siadło. No i za pierwszym razem jeszcze osiemdziesiąt tysięcy expa dostaliśmy, czyli <clears throat> czyli widzowie, da się. Więc zajebiście, dobra, lecimy sobie z kolejnym. Myślę, że to potka dużo nam dała. Kurde, już myślałem, że się uda pokonać. Dobra, to jest nasz... Ej, co ty gadasz? czterdziesty siódmy poziom wybiliśmy. Zajebiście te lożki idą. Dobra, spróbujmy sobie jeszcze tutaj. Nasz berserk, jak wytoczy furię, to ma szansę ubić całkiem sporo tutaj lożków. Jesteśmy w stanie nawet ubić tego wilka, sześćdziesiąty poziom. Tylko furia musi siadać i musimy w ogóle go trafiać, bo jak nie będziemy go trafiać, to tak średnio nam się to uda. I udało się, nie wierzę w to, mamy czterdziesty siódmy już pół poziomu wbitego. A to jest od którego? Od pięćdziesiątego poziomu. No to w następnym odcinku myślę, że możemy już zahaczyć o te lożki, widzowie, i może się nam to udać. Dobra, zaatakujmy sobie jeszcze tego ostatni raz. Eee, rabnięty rabuś, rąbnięty rabuś, sorry, źle przeczytałem. Czy on jest do pokonania? Myślę, że jest, dlatego spróbujemy jeszcze raz, ale to będzie nasza osta- ostatnia próba już w tym odcinku.
Nie wierzę, co wy gadacie, że my pokonujemy tak lożki fajnie. Ale siadło w tych lochach. No i patrzcie, już dzisiaj przez arenkę lub przez jakieś tam misje poboczne. Misje poboczne, no znaczy misje te tutaj. O, właśnie wykonaliśmy coś, czekajcie. Wow, wszystko wykonaliśmy i dostajemy trzy tysiące expa. No i zostało nam jeszcze trochę expa do wbicia, tutaj dostajemy złoto. Ej, naprawdę fajnie się to udało zrobić, słuchajcie. No fajnie, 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 nie powiem, że nie. I będziemy mieli zaraz pięćdziesiąty poziom, także już niedługo, widzowie, zakręćmy sobie jeszcze kołem. Wygraliśmy złoto, także w sumie się przyda. Na kopanie klejnocików w twierdzy, bo ja zawsze zapominam o nich. <clears throat> No i dobra, moi drodzy, jeżeli odcinek się podobał, to łapeczka, subek, komentarz obowiązkowo. Ja się cieszę, że oglądacie odcinki, że zostawiacie te łapeczki w górę. Naprawdę bardzo mi miło i dziękuję, że jesteście, dziękuję, że oglądacie. Siema, yo i cześć.